Siemanko, więc z tej strony mister SmokeyTube i zapraszam na kolejny z gościnnych występów na kanale CryptoDNES Polska, a w dzisiejszym materiale podsumujemy sobie sytuację na rynku kryptowalut, no bo co tu dużo mówić, październik to nie był Uptober, sam listopad również zaczął się dosyć średnio, także w dzisiejszym materiale postaramy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy jest to czas na sprzedaż kryptowalut, czy być może nawet ich zakup, no bo ogólnie podsumujemy sobie sytuację odnośnie samej cykliczności, natomiast to, to oczywiście nie wszystko, ponieważ powiemy sobie również o pewnego rodzaju pozytywach, które potencjalnie właśnie pojawiły się na horyzoncie. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda moje spojrzenie na rynek kryptowalut, no to ja oczywiście z góry chciałbym podziękować za pozostawione łapki w górę, subskrypcje, a także komentarze, a teraz już nie przedłużając, łapa w górę i przechodzimy do rzeczy. Także moi drodzy, no niedawno zakończył się październik i miał to być jeden z najlepszych miesięcy dla samego Bitcoina, no a skończyło się na spadku o blisko cztery procent, także na pewno Uptober to to nie był. No i sam listopad również zaczął się dosyć średnio, chociaż jeżeli spojrzymy na sam rynek altcoinów, no to wygląda to nawet, nawet obiecująco. Także oczywiście pojawia się pytanie, czy biorąc pod uwagę aktualną sytuację na rynku, jest to czas do tego, aby swoje kryptowaluty sprzedawać, czy też być może nawet je kupować. Oczywiście jeżeli spojrzymy na samego Bitcoina, który na dzień dzisiejszy wyceniany jest na nieco ponad sto sześć tysięcy dolarów, no to można mieć dosyć mocno mieszane odczucia, no bo jeżeli spojrzymy na samą cykliczność, czyli na etap pomiędzy kolejnymi halvingami, na jakim znajduje się aktualnie Bitcoin, no jest to etap, kiedy do kolejnego z halvingów pozostaje osiemset sześćdziesiąt dni. No i ogólnie jeżeli spojrzymy, jak zachowywała się cena Bitcoina na tym etapie poprzednich cykli, no to możemy dojść do dość niepokojących wniosków, ponieważ patrząc stricte na samą cykliczność, wychodziłoby, że właśnie wchodzimy w bessę, która może potrwać od dwunastu nawet do czternastu miesięcy. No i ja wiem, że ja na tym kanale wielokrotnie mówiłem Wam, że moja strategia opiera się właśnie na cykliczności, natomiast teraz powiem Wam o pewnego rodzaju aspektach, które pojawiają się na horyzoncie i które potencjalnie świadczą o tym, że to może jednak jeszcze nie być koniec. No i przede wszystkim możemy spojrzeć na samą cenę Bitcoina oraz na to, jak wyglądała ona na przykład jedenaście miesięcy temu, no bo tutaj dla przypomnienia już w grudniu roku dwa tysiące dwudziestego czwartego cena Bitcoina ustanowiła nowe A T H na poziomie stu sześciu tysięcy dolarów, no a blisko dwanaście miesięcy później cena Bitcoina jest na tym samym poziomie. Tak więc pojawia się pytanie, czy na pewno tak wygląda zakończenie cyklu wzrostowego, jeżeli chodzi o samego Bitcoina, no bo na pierwszy rzut oka można byłoby powiedzieć, że nie, ponieważ Każdy z poprzednich cykli kończył się pewnego rodzaju euforią, kiedy to wzrosty cenowe jeszcze przyspieszały, natomiast finalne zakończenie takiego cyklu wzrostowego również kończy się dość dynamicznymi spadkami, których również w cyklu bieżącym jeszcze nie obserwowaliśmy. Drodzy, a teraz krótka przerwa reklamowa, ponieważ jeżeli lubicie różnego rodzaju projekty, które właśnie wchodzą na rynek i wiążą się z bardzo dużym potencjałem, no to ja zapraszam Was do zapoznania się z opisem tego materiału, ponieważ kanał CryptoDNES Polska prowadzi aktualnie wiele ciekawych przedsprzedaży, w których wciąż możecie wziąć udział, także jeżeli lubicie tego typu projekty, które oczywiście po pierwsze wiążą się z bardzo dużym potencjałem, ale co za tym idzie również ze sporym ryzykiem, no to ja jeszcze raz zapraszam, abyście zapoznali się z opisem tego materiału, a teraz już nie przedłużając, wracamy do rzeczy. A co się zmieniło w ostatnim czasie? No na pewno bardzo mocno zmienia się środowisko makroekonomiczne, ponieważ tutaj musimy pamiętać, że takie idealne środowisko było dla Bitcoina, kiedy to też jego cena była na poziomie w okolicy niespełna czterdziestu tysięcy dolarów. No a tak naprawdę cały ten wzrost z okolic stu dwudziestu do stu dwudziestu pięciu tysięcy dolarów odbywał się w bardzo niekorzystnym środowisku makroekonomicznym. No a tak na ostatniej konferencji amerykańskiego Fedu została ogłoszona informacja, że pierwszego grudnia roku dwa tysiące dwudziestego piątego amerykański Fed kończy etap zaciskania ilościowego, czyli zakańcza zabieranie płynności z rynków finansowych. No i to oczywiście jeszcze nie jest sytuacja idealna, kiedy moglibyśmy mówić o luzowaniu ilościowym, kiedy to ta płynność jest stricte do rynków dostarczana, natomiast no na pewno jest to pierwszy krok w bardzo dobrą stronę. Przede wszystkim jeżeli spojrzymy na to z perspektywy rynku kryptowalut, czyli rynku aktywów ryzykownych. No i tutaj na pewno warto obserwować odwrócone repo, jeżeli chodzi o amerykański Fed, ponieważ pewnego rodzaju wzrosty na tym wykresie mogą być tutaj kluczowe, ponieważ warto odnotować, że największe wzrosty na tym właśnie wykresie notowaliśmy w pierwszej połowie roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No a tego, jak w tamtym okresie wyglądał rynek kryptowalut, myślę, że nikomu nie trzeba przypominać. No dobra, moi drodzy, na koniec jeszcze spójrzmy na AltcoinSeason Index, czyli na potencjalny sezon altcoinów, na który na pewno czeka zdecydowana większość inwestorów. No i tak aktualnie jesteśmy na poziomie czterdziestu jeden punktów, czyli od potencjalnego altcoin seasonu jesteśmy dość daleko, ponieważ jest on tutaj definiowany od siedemdziesięciu pięciu punktów, także zdecydowanie bliżej nam do sezonu Bitcoina. Natomiast moim zdaniem, no jeżeli spojrzymy na sam AltcoinSeason Index z perspektywy cyklu bieżącego, A także cyklu poprzedniego, no to ja zauważyłem tutaj pewnego rodzaju podobieństwo, mianowicie wygląda ono tak, że dopiero piąta próba przebicia siedemdziesięciu pięciu punktów zakończyła się takim powodzeniem, gdzie mogliśmy mówić o altcoin seasonie, który trwał niespełna trzy miesiące, no a nie tak jak te poprzednie próby, które kończyły się na zaledwie kilku dniach. Także moim zdaniem, biorąc pod uwagę, że aktualnie jesteśmy po czwartym odrzuceniu, no i zbliżamy się do piątego podejścia, a na horyzoncie pojawia się również właśnie zluzowanie ilościowe, czyli dostarczanie płynności do rynków finansowych przez amerykański Fed, to może być moim zdaniem brakujący zapalnik ku temu, abyśmy zaczęli obserwować przepływ kapitału na rynku kryptowalut, taki jak w cyklach poprzednich, czyli początkowo notujemy wzrosty na Bitcoinie, następnie przechodzimy do Ethereum i innych dużych market capów, a wszystko finalnie kończy się altcoin seasonem, kiedy to projekty w związku z bardzo małymi kapitalizacjami rynkowymi osiągają naprawdę nieprawdopodobne wzrosty. Także moim zdaniem, no jeżeli chodzi o potencjalną sprzedaż swoich aktywów, ja wstrzymałbym się jeszcze na jakiś czas, ponieważ jest potencjalnie spora szansa ku temu, że ta końcówka roku, a kto wie, być może nawet i początek roku dwa tysiące dwudziestego szóstego będzie na rynku kryptowalut dobry lub nawet bardzo dobry. Natomiast oczywiście pamiętajcie, że to nie są porady inwestycyjne, a tylko i wyłącznie moje subiektywne odczucia. Także moi drodzy, na dzień dzisiejszy to już wszystko. Jeżeli ten materiał Wam się podobał, no to ja tylko przypominam o pozostawieniu łapek w górę, subskrypcji, a także komentarzy. I co? Dzięki, do usłyszenia, cześć!